Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege, a teraz, szanowni państwo, powitajcie gromkimi brawami, łapką w górę i subskrypcją nową elitarkę Zofii. Dlaczego tak się nią jaram? Zerknijcie sobie, a później chwilkę porozmawiamy. Jak podoba się? Dajcie mi znać w komentarzu. Tak jest, moi drodzy, oto ona. Już kiedyś wam pokazywałem leak praktycznie tej animacji końcowej. Teraz już jest w sklepie, można ją kupić. Jeżeli macie Season Passa za bodajże 1600 punktów tych Ubisoftowych z hakiem. Jeżeli nie macie, za około 1800, ale nieważne o cenie, nikt tam nikomu w portfel nie zagląda. Chciałem z wami porozmawiać dzisiaj ogólnie troszkę o tych elitarnych pakietach, co sam o nich myślę, bo nigdy tak naprawdę materiału na ten temat nie robiłem, a ten zestaw elitarny Zofii jest w moim przekonaniu całkowicie inny niż każdy, który do tej pory był w grze. Dlatego tak bardzo mi się podoba, dlatego tak bardzo podoba się wielu moim znajomym, aczkolwiek niektórzy ludzie na przykład na Reddicie bądź też na Twitterze uważają, że ten zestaw jest po prostu kiepski. Ale najpierw zerkniemy sobie, co tak naprawdę Zofia ma na sobie w tej elitce. Przede wszystkim dzięki uprzejmości Adama B. z Jaroka mniej więcej wiem, co się tutaj dzieje, bo Adam bardzo lubi tego typu rzeczy. Także moi drodzy, mundur, który ma Zofia na tej elitce, to mundur wieczorowy, z tym, że tutaj jest mały szkopuł, bo z tego co widać, nosi ona go chyba w męskiej wersji ze spodniami i krawatem. Jeżeli chodzi o sam beret, tutaj wszystko się zgadza, tylko Grom w Polsce nosi ten beret w kolorze szarym. Na samym berecie mamy oznakę stopnia, w tym wypadku jest to podporucznik, czyli najmłodszy oficer w Wojsku Polskim. Obok samego odznaczenia najprawdopodobniej widać tak zwaną gapę, czyli odznakę skoczka spadochronowego. Orzeł z czarnym wypełnieniem na berecie, to wypełnienie to tak zwana tarcza Amazonek, to również oznaka rodzaju wojsk, w tym wypadku są to wojska specjalne. Ten taki specyficzny sznur, który możecie zauważyć z prawej strony torsu Zofii, to tak zwany akselband i stosuje się go we wszystkich mundurach galowych lub wyjściowych i wieczorowych oficerów i podoficerów. Broń natomiast, którą wymachuje Zofia, to najprawdopodobniej SKS, czyli stary radziecki karabin do niedawna używany w Wojsku Polskim, tylko przez kampanię reprezentacyjną. Aktualnie jest zastąpiony specjalną wersją MSBS-a, czyli tego takiego najnowszego karabinu. No i standardowo na lewej ręce oznaka rozpoznawcza Gromu, nad baretkami również odznaka Gromu, noszona tylko przez żołnierzy Gromu. Jeden natomiast taki mały szczegół, który niesamowicie mi się podoba w tym elitarnym skinie, który będzie pierwszym elitarnym skinem, który w ogóle w tej grze kupię, bo ja nigdy nie byłem jakimś mega zwolennikiem kosmetycznych rzeczy, nigdy w żadnych grach nic nie kupowałem dodatkowo za pieniądze, to spójrzcie tylko na wylot lufy, zarówno gadżetu, jak i broni głównej. On jest taki troszkę, nie chcę mówić przyolejony, ale to jest taki efekt, jakby się gdzieś wylał olej, jakby lufa tego urządzenia, w tym przypadku tej broni, była po prostu jeszcze troszkę bardziej rozgrzana i to powietrze tak inaczej osiadało na końcówce tej lufy. Jest taki fioletowo-metaliczny gradient i to mi się podoba mega. Podoba mi się bardzo, bo wydaje mi się, że w tym przypadku na 27 zestawów elitarnych, chyba z tego co kojarzę, które można kupić w ogóle w sklepie w grze. Jeden z zestawów elitarnych był chyba za darmo, z tego co pamiętam, gdy Aszka została dodana, ta Aszka Outbreakowa. To chyba to jest jedyny skin elitarny, w którym postać została potraktowana, wiecie, tak naprawdę, naprawdę mega na poważnie. Bez żadnych głupot, bez żadnego machania jakimiś dziwnymi rzeczami, bez żadnego malowania ekranu. Niestety skin elitarny Eli na przykład zupełnie mi jakoś nie podszedł. Tak samo jak całkowicie nie podeszły mi napisy na Eli brzdęk. To tak jakby anglojęzyczny deweloper chciał zrobić skina z napisem boom i boom wygląda spoko, ale wpisał w translatora, jak brzmi coś i wyszło brzdęk. Także nie było to dla mnie jakoś mega naturalne, jakoś w ogóle do tej Eli nie pasowało. Generalnie Zofia pod tym względem jest, tak mi się wydaje, czymś naprawdę, naprawdę mega wyjątkowym. Poza może jeszcze takim naprawdę fajnym, historycznym, ale nie tak spektakularnym nawiązaniem, bodajże chyba Thatchera, który również ma elitkę i jest to operacja Nimrod. Jeżeli nie wiecie, czym była operacja Nimrod, to była, moi drodzy, operacja SAS-u, taka prawdziwa akcja antyterrorystyczna, o której kiedyś opowiadałem. Także jeżeli nie wiecie, co to było konkretnie, to w opisie odsyłam was do materiału, który na ten temat robiłem. I właśnie ten brak jakichś naprawdę mega, mega dziwnych rzeczy w oczach niektórych użytkowników w internecie stwarza właśnie mniejszą wartość tego elitarnego skinu. No bo wiadomo, nie płoną w nim dłonie jak w skinie Thermite'a. W ogóle śmieszna sprawa, nie wiem, czy pamiętacie, gdy ten skin był dopiero ogłaszany i wtedy jeszcze Rainbow Six Siege, włącznie z gadżetami, jakie operatorzy mieli, nie był aż tak bardzo w pewnych momentach udziwniany i No tak naprawdę te płonące dłonie były jednym z takich może początków tego, że jednak Rainbow Six Siege poszedł w stronę nie jakiejś mega, mega poprawności FPS-owo antyterrorystycznej, tylko po prostu zaczął być grą FPS ze swoim własnym lore i ze swoimi własnymi zasadami. To swoją drogą. Także kwestia związana z brakiem jakichś fajerwerków, z brakiem pędzli, z brakiem różnych śmiesznych czy też czasem dziwnych rzeczy, które niektóre elitki mają, tak jak na przykład elitka IQ. Nie wiem, czy pamiętacie elitarkę IQ. Ten taki strój, to jest też chyba strój sportowy w szkole po prostu antyterrorystycznej, do jakiej IQ należy, czyli GSG. No także tutaj oczywiście kwestie związane tylko z tym, co się nam podoba, a co nie. Jeżeli chodzi o mnie, to mnie się również nie podobały za bardzo te wszystkie skiny elitarne związane z przeszłością, związane z pierwszą wojną światową. Na samym początku było bardzo wiele tych rzeczy. Miał to Doc, z tego co pamiętam, miał to także Blitz. Wszystkie były praktycznie robione na jedno kopyto, jeżeli chodzi o sam ubiór tych postaci. Były szaro-brązowe, nie było to raczej nic spektakularnego. Dopiero później deweloperzy zaczęli iść w kierunku może troszkę bardziej współczesnym, może troszkę bardziej zahaczającym o faktyczne bio, czyli o życiorys, o historię danych operatorów. Dlatego też jedna z moich ulubionych elitek to na przykład Bandit. Bandit, który siada na motorze, który jest świetnie ubrany, który przypomina jednego z naszych komentatorów w Polsce Rainbow Six Siege. Pozdrawiam bardzo Kiksoholika, który siedzi na tym motorze i też on bezpośrednio nawiązuje do gangu motocyklowego, który faktycznie w Niemczech w dalszym ciągu działa, a kiedyś był naprawdę istną plagą. Zresztą na mapie klub również przed wejściem macie przecież porozstawiane motory, także w jakiś sposób się to tutaj zazębia. Bardzo mi się też podobała elitka Glaza, przede wszystkim końcówka, gdy ta moneta spada gdzieś na ekran użytkownika, przedziurawiona przez nabój Glaza. Jednak, jeśli mam być z wami szczery, to praktycznie w ogóle jej nie widziałem na żadnym meczu rankedowym, na żadnym meczu swobodnym, no bo kto gra aktualnie Glazem, nie? No. Do tych fajniejszych skinów elitarnych i całych zestawów, no bo oczywiście poza pozą w tych elitarnych zestawach są też malowania, są też zawieszki, różne takie rzeczy, które no chyba nawet bardziej widać niż tą pozę, ale omawiamy sobie teraz pozę. Bardzo mi się podobał Smoke, który kojarzy mi się z Auerem, <laughs> pozdrawiam też. I tak fajnie pokazuje, jaki ten Smoke jest lekko taki streetowy troszkę, trochę niepoprawny, z tym całym smokiem, z tym całym dymem, który sobie później po mapie rozprowadza. Świetne również nawiązanie do swojej narodowości ma Capitao, który Doskonale wiemy, jest oczywiście Brazylijczykiem, a co w Brazylii jest świętsze w cudzysłowie od papieża? No może nie, no bo to jest jednak kraj bardzo wierzący, ale co jest mega, mega popularne? Oczywiście piłka nożna. Więc co należy dać operatorowi z Brazylii? Ano wystarczy dać piłkę nożną i ubrać go w dżinsy i jakiś t-shirt, żeby troszkę tą piłką pokopał i o, już od razu będzie niesamowity skin elitarny z Brazylii. Co ciekawe, Caveira nie ma tego brazylijskiego skinu, ale ona dosyć mocno bije się pięściami z cieniem, więc podejrzewam, że to jest jakieś tam delikatne nawiązanie do capoeiry, czyli do tej sztuki walki takiej latynoskiej. Nie wiem nawet chyba, czy nie brazylijskiej, ale tutaj mogę popełnić błąd. Także moi drodzy, reasumując, Zofia jest super i mega mi się podoba, tak jak mówiłem, takie poważne podejście do tematu. Nie wiem, czy tutaj może w grę wchodzi troszkę polskość, czyli moja narodowość, że sam w sobie jestem dumny z tego, że jestem Polakiem i wszędzie, gdzie widzę Polskę, to chciałbym, aby świat usłyszał, że halo, tu jest Polska i proszę doceniać, że tu jest Polska, bo jesteśmy wybawcami narodów. No ale kurde, po prostu podoba mi się ten skin, podoba mi się ten uniform, podoba mi się ta poza. Po prostu mi się podoba. Także moi drodzy, dajcie mi znać, może przy okazji, które wasze skiny elitarne były ulubione, które wam się podobają, które kupiliście. No a teraz pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi.
To tak samo działa.
Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!